Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Ze wszystkich ekscentrycznych pomysłów, jakie miewa Nintendo, idea kartonowego hełmu VR dla Switcha wydaje się na pierwszy rzut oka jednym z najdziwniejszych. Ale prawda jest taka, że jest to chyba najnormalniejsze akcesorium, jakie firma ta wydała w ostatnich latach. Kartonowe headsety VR to jedna z powszechniejszych opcji taniego wejścia w wirtualną rzeczywistość, a projekty takie jak Google Cardboard przodowały w rozpowszechnianiu tego drogiego hobby. Pytanie brzmiało więc raczej nie, czy kartonowe VR może działać, ale czy Switch jako urządzenie nadaje się do roli wyświetlacza. Zaledwie 720p w trybie przenośnym i niskiej jakości panel 60 fps to najgorsza specyfikacja dla ekranu, jaką kiedykolwiek widziałem w tej dziedzinie i kupiłem zestaw głównie z ciekawości, żeby zobaczyć, czy będzie tak źle, jak się spodziewałem. Jednym zdaniem nie jest tak źle, jak się spodziewałem, ale generalnie nie jest to coś, co ktokolwiek zainteresowany wirtualną rzeczywistością powinien traktować z jakąkolwiek dozą powagi. Pamiętajmy, to zabawka dla najmłodszych. Nie będę wyjaśniał tutaj dokładnie, czym jest i jak działa Nintendo Labo. Temu tematowi poświęciliśmy już osobny materiał, do którego serdecznie zapraszam. W tym filmie przyjrzymy się jedynie najnowszemu zestawowi VR Kit. Do sprzedaży trafiły 4 wydania Labo VR, kosztujący około 290 zł pakiet kompletny, w skład którego wchodzi oprogramowanie na kartridżu, zestaw do złożenia gogli VR wraz z soczewkami oraz 5 dodatkowych projektów wykorzystujących gogle. Jeżeli nie jesteśmy przekonani, czy kręci nas taka zabawa, możemy też rozbić zakup i najpierw kupić sam zestaw startowy, cartridge, gogle i blaster, a potem w ramach dodatków oddzielnie pozostałe 4 gadżety pakowane po dwa. Oprogramowanie zestawu nie różni się od wersji poprzednich. Gra podzielona jest na 3 segmenty. Make, gdzie podążając za instrukcjami złożymy kolejne zabawki, Play, pozwalające pobawić się nimi w szeregu kilkudziesięciu wbudowanych minigier, no i Discover, moją ulubioną część tych pakietów, małą encyklopedię dla najmłodszych, wyjaśniającą zasadę działania akcesoriów i pozwalającą przeprowadzać proste eksperymenty przy użyciu joyconów. Również jak w przypadku Toy-Conów poprzednich, budowanie kolejnych akcesoriów sprawia najwięcej frajdy. W zależności od tego, czy budujemy sami, czy pomagamy milusińskim, największy zestaw to od 30 do 60 minut na skonstruowanie najmniejszego gadżetu, po nawet 3 godziny dla najbardziej złożonego blastera.
Elementem najważniejszym są oczywiście same gogle. Te obudowane są w plastik z przyzwoitej jakości soczewkami, przynajmniej w porównaniu do chińszczyzny, która wala mi się po mieszkaniu. Można zarzucać Nintendo, że sprzedaje karton w cenie szczerego złota, ale przynajmniej nawet najprostsze komponenty charakteryzują się w jego pakietach wysoką jakością wykonania. Natomiast po samym doświadczeniu VR nie ma co spodziewać się cudów. 720p wyświetlacza Switcha to niewiele i bez trudu zauważyć można krawędzie pikseli, czy nawet przestrzenie między nimi. Natomiast w zastosowaniach, jakie zaserwowało Nintendo, sprawdza się wystarczająco dobrze i ponieważ jest to produkt dla młodszych pasjonatów grania, wątpię, żeby im to przeszkadzało, szczególnie jeśli będzie to ich pierwsze doświadczenie z tą technologią. Samo poczucie trójwymiaru i możliwość interakcji z nieistniejącą przestrzenią to pozytywny szok dla młodego odkrywcy. Jako poważny hełm VR nie miałoby to szans, jako pierwsze gogle do zabawy dla małego gracza, czemu nie? Większym problemem jest płynność. Nie każdy ma taki problem, ale dla ludzi podatnych na chorobę symulacyjną im więcej FPS-ów, tym lepiej. Mówi się, że dla dobrego doświadczenia 90 to minimum, a wyświetlacz Switcha nie umie w więcej niż 60, co w niektórych minigrach powodowało u mnie delikatne mdłości. Neutralizuje je częściowo zaskakująco dobry tracking ruchu głowy wykonywany przez żyroskop systemu, ale jest to coś, o czym warto pamiętać. No, nie ma się co łudzić, nie jest to rozwiązanie z wyższej półki, ale dla dzieciaków starczy. No dobrze, złożyliśmy hełmofon i co teraz? Szczerze, niewiele. Pod koniec miesiąca łatkę ma dostać Super Mario Odyssey i pozwoli nam wtedy ograć kilka minigierek w wirtualnej rzeczywistości. Tego samego dnia ma pojawić się patch do Zeldy Breath of the Wild i to ma być podobno grywalne w VR w całości. Do tego czasu jednak utykamy z tym, co znajduje się na dołączonym kartridżu, czyli kilkudziesięciu prymitywnych minigier. To głównie proste tech demka pokazujące możliwości, ale nigdy nie wykorzystujące ich w żaden szerszy sposób. W menu znaleźć można też kilkanaście klipów wideo w VR przygotowanych specjalnie do oglądania w goglach. Sam headset zaprojektowany jest dość dziwacznie, nie ma opaski do trzymania na głowie, więc gracz musi trzymać go sam przy twarzy jak Virtual Boya, a żeby kontrolować gry Joy-Conami, montuje się je po bokach wyświetlacza. Powodzenia w graniu tak w Zeldę. Ale to dopiero punkt wyjściowy. Ciekawie robi się dopiero, gdy do podstawowych gogli zaczniemy składać dodatkowe akcesoria. Wtedy zaczyna ulatniać się słodki zapach legendarnej magii Nintendo, robienia ciekawych rzeczy z prostych konceptów.
Aparat fotograficzny składa się z trzech głównych komponentów. Gogle robią za wizjer. Jeden z joyconów zamontowany w tubie staje się obiektywem i kontroluje zbliżenie, drugi zamontowany w body zostaje spustem migawki. Podstawowe główne gry dla tego Toy-Cona polegają na fotografowaniu albo ryb w oceanie, albo wirtualnego zwierzaka, maskotki jednego z poprzednich zestawów Labo. Przypomina to trochę Pokémon Snap. Celem jest wykonywać określone przez grę fotografie tematyczne, ale z aparatem związane jest też kilka minigier, w tym proste kosmiczne strzelanki do celów, które są naprawdę fajne. Ciekawy i dobrze zrealizowany pomysł. Obiektyw z Joy-Cona działa naturalnie, a sprytnie haczące o kartonową zębatkę zakładki symulują nawet klikanie podobne do sejfowego szyfru. Przystanek drugi – słoń. Zbudowany z trąby utrzymywanej w swojej kiełbaskowatej formie przez dwie gumki recepturki oraz słonia właściwego, czyli maski z goglami. Jego złożenie zajęło mi niecałe 45 minut i nie zakładając na głowę tego Toy-Cona, nie raczy się nas symulatorem włochatego mamuta. Główną grą tego gadżetu jest malowanie w trójwymiarze, a najfajniejszym trybem dwuosobowa zabawa w kalambury. Pierwszy gracz rysuje na czas zlecony obrazek, a drugi przejmuje potem maskę i musi zgadnąć, co nabazgrano. Oczywiście pędzel stanowi wirtualna trąba. Druga gra to prosty symulator fizyczny. Manipulując obiektami w trzech wymiarach, doprowadzamy spadającą piłeczkę do celu. Fajne, ale ten Toy-Con akurat wkurzał nas niewygodą używania. Gumki ciągle stawiają opór, a dwa sztywne kawałki kartonu to mimo wszystko nie trąba, więc działało to trochę bardziej koślawo, niż bym sobie życzył. Toy-Con trzeci i robi się coraz dziwniej. Po złożeniu kartonowego kuraka możemy zaglądać mu pod ogon, odblokowując w ten sposób minigrę we fruwanie na wirtualnym lugiopodobnym ptaku. To troszkę zwiedzanka otwartej mapki, a ociupinkę przygodówka, gdzie kokoszkowe NPC zlecają nam proste zadania, ot żeby było co w tym świecie robić. Nic nadzwyczajnego, ale fruwanie w VR zawsze jest fajne ze swojej natury, więc powinno spodobać się dzieciakom. Jeśli do kurki dobudujemy Toy-Con czwarty, powietrzny pedał, żeby nie powiedzieć dmuchający, to będziemy mogli do wrażeń wzrokowych dołączyć również inne zmysły. To proste akcesorium jest chyba najgenialniejszym wynalazkiem. Do kartonowego pedału doczepiony jest duży wachlarz, który przy każdym dociśnięciu owiewa grającego mocno wyczuwalną bryzą. Połączmy to z grą lataną i szczerze mówiąc jest naprawdę super. Drugą grą dla wachlarza jest symulator żaby wskakującej na wielgachne kule, a której mocarne susy również idą świetnie w parze z podmuchami wiatru.
Pièce de résistance zestawu, jego najbardziej skomplikowanym i najbardziej imponującym projektem jest blaster. Połączenie strzelby z olbrzymią bazuką, posiadającą zmyślny, namacalny system przeładowywania. Po napompowaniu, jak w klasycznym shotgunie, specjalny element wsuwa się w głąb kartonowej obudowy, po czym po wciśnięciu spustu zostaje z hukiem wypuszczony z powrotem, wydając przy tym odgłos papierowego wystrzału. Fantastyczne! Dodatkowo po lewej stronie znajduje się podajnik na Joy-Cona, który w grach pełni funkcję wizjera. Blasterem pograć możemy w prostą szynową strzelankę w rozstrzeliwanie żelkowatych kosmitów lub w dwuosobową grę w karmienie hipopotamów owocami. To bajeczne, jak prostymi narzędziami i nie da się ukryć prymitywną technologią Nintendo potrafiło poprowadzić wirtualną rzeczywistość tam, gdzie większość producentów nawet nie marzyła. Fotografowanie aparatem, fruwanie w przestworzach z prawdziwym wiatrem we włosach i strzelanie z gnata naturalnie reagującego delikatnym odrzutem na każdy wystrzał to jest kwintesencja magii wirtualnej rzeczywistości i udowadnia, że technologia jest kwestią drugorzędną, jeśli sam pomysł jest bardzo dobry. Zresztą to nie wszystko, co ma do zaoferowania Labo VR, bo jak wspomniałem wcześniej, na pełny zestaw, prócz 9 minigier głównych, składa się również aż 64 małych gier dodatkowych, filmiki VR i obszerna encyklopedia, a sam proces składania gadżetów z milusińskimi to zabawa na parę wieczorów. Mimo początkowego sceptycyzmu uważam pakiet VR Kit za najlepszy zestaw Toy-Conów Nintendo. Są pomysłowe i oferują unikatową formę rozrywki. Powinny spodobać się wszystkim młodym ciałem bądź duchem graczom chcącym spróbować czegoś nowego, zakładając, że nie dopadną ich mdłości, co nie powinno być problemem przy krótszych posiedzeniach. Mnie, staremu marudzie, najbardziej imponuje, że na tak prymitywnym sprzęcie Nintendo w ogóle udało się zrealizować wirtualną rzeczywistość i nie jest to kompletna porażka. Jasne, to zupełnie nie ta sama kategoria co hełmy dla dorosłych, ale za 300 za najdroższy zestaw to świetny pomysł na pierwsze gogle młodocianego wirtunauty. Fajne słowo wymyśliłem? Wirtunauta? Taki kosmonauta albo internauta, tylko w VR. <laughs> Proszę tego teraz używać, takie zarządzenie jest. Pa!